Mamy kolejne zadanie, które przygotowuje nas do matury rozszerzonej z matematyki. Aby wyznaczyć 15. wyraz rozwinięcia takiego dwumianu, skorzystamy ze wzoru dwumianowego Newtona, który tutaj wkleiłem w ramce. Ten wzór znajduje się w tablicach maturalnych, więc oczywiście nie trzeba go pamiętać. Co on mówi? Że jeśli podnosimy sobie jakieś a plus b do n, to korzystamy z tego wzoru. I teraz tak, to tutaj to jest pierwszy wyraz tego rozwinięcia. Piszemy C1, które właśnie będzie symbolizowało pierwszy wyraz. To tutaj to będzie drugi wyraz, czyli piszemy C2 i tak idziemy dalej. No i pytanie, jaki to będzie wyraz? Zauważmy, że jeśli tu występowało 0, to był tu pierwszy wyraz. Jeśli tu występowało 1, to był to drugi wyraz. Więc jeśli tu występuje k, to wyraz musi być zawsze o 1 większy, czyli jest to wyraz k plus 1. Skoro to mamy ustalone i my chcemy policzyć 15 wyraz, czyli C15, no to to 15 to jest to nasze k plus 1. A w takim razie nasze k w tym wzorze będzie wynosiło 14. Może wypiszmy też inne rzeczy. No to n to jest oczywiście potęga. No to nasze n musi być 20. Nasze a, czyli to jest to, co stoi przed plusem, to będzie oczywiście to, czyli nasze a to jest 2x kwadrat. No i nie trudno zgadnąć, że to będzie naszym b. Czyli b to będzie 1 nad pierwiastek z 2 x kwadrat. No to możemy sobie wstawić do wzoru. Czyli C15 to się równa n po k, czyli 20 po 14 razy a do potęgi n minus k, nasze a wpisujemy, czyli 2x kwadrat do potęgi 20 minus 14 i jeszcze razy b, czyli 1 nad pierwiastek z 2 x kwadrat do potęgi k, czyli do potęgi 14. Dobrze. Rozpisujemy. 20 po 14, no to mamy 20 silnia nad 14 silnia razy 20 minus 14, czyli 6 silnia, razy 20 minus 14, no to tu będzie 6, czyli możemy to rozpisać, że to jest 2 do szóstej razy x kwadrat jeszcze do szóstej razy 1 do 14 to 1. Tu wpisujemy pierwiastek z 2 do 14 razy x kwadrat do 14.
20 silnia możemy rozpisać, że to jest 14 silnia razy 15 razy 16, 17, 18, 19 i 20. Dociągnijmy. 14 silnia przepiszmy. Natomiast 6 silnia możemy rozpisać, że to jest 1 razy 2 razy 3 razy 4 razy 5 i razy 6. 2 do szóstej w sumie możemy przepisać. Jeśli mamy x kwadrat jeszcze do szóstej, czyli mamy potęgę nad potęgą, to możemy pomnożyć. Czyli wyjdzie nam x do 12 razy 1 nad pierwiastek z 2 do 14, to będzie inaczej 2 do 7, x do kwadratu i do 14 znowu potęga nad potęgą to mnożymy, czyli będzie x do 28. Teraz trzeba to trochę poskracać. 14 silnia upraszczamy. 3 razy 5 w mianowniku to jest 15, więc skracamy. 2 razy 4 to jest 8, czyli z tej szesnastki, jak ją podzielimy na 8, zostanie dwójka. I została jeszcze szóstka z osiemnastką, z osiemnastki zostanie trójka. Czyli tu będzie 2 razy 17 razy 3 razy 19 i razy 20. Natomiast tutaj 2 do szóstej i 2 do siódmej możemy skrócić. Tu zostanie 1, tu po prostu 2. X do 12 zostanie 1, x do 28, tu zostanie nam x do 16. Z tego tutaj, jak to wrzucimy w kalkulator, wychodzi 38 760 razy 1 przez 2x do 16. To można znowu na 2 uprościć. To będzie 19 380. I można zapisać albo nad x do 16, albo razy x do minus 16. I to jest właśnie 15. wyraz tego rozwinięcia.